Cześć! Eee, Wojtek Grabczyk, Mateusz Więcek. Witamy w drugim odcinku podcastu longboardowego. Eee, dzisiaj porozmawiamy o bardzo,
Trudnym temacie.
bardzo trudnym temacie, czyli o tym, dlaczego longboard w Polsce umiera. Eee, no bo co? Nie, nie, jakby nie musimy tego chyba jakby...
Nie musimy ukrywać, widać to bardzo dobrze. Już od dwóch, trzech lat longboard w Polsce jest
Jest tendencja spadkowa.
bardzo spada. Bardzo niewiele osób już jeździ na desce, bardzo niewiele osób przychodzi na jakiekolwiek spotkania, które są organizowane przez ciebie, przez nas tak naprawdę. Ostatnio w zeszłym tygodniu to, to ktokolwiek był tak naprawdę?
Cztery osoby?
Cztery osoby były.
Pięć. Coś takiego.
Cztery osoby w porównaniu do sześćdziesięciu sprzed paru lat, no to jest naprawdę bardzo mało.
Mhm.
Teraz cztery osoby to są cztery osoby, które się dobrze znają od ośmiu lat i powiedzmy
Tak. Kilka nowych zajawkowiczów, którzy...
kilka nowych zajawkowiczów, którzy przyjdą dosłownie raz bądź dwa, tak? I to jest tyle, bądź po prostu przejeżdżają na desce, bo byli akurat gdzieś w okolicy.
Mhm. Albo zobaczyli na so- social mediach różnych po prostu, że coś tam się dzieje. I jakby... No bo frekwencja ludzi na eventach drastycznie się zmniejsza, ale znowu jeżeli chodzi o statystyki sprzedawanych desek i w ogóle ludzi jeżdżących, no to, to idzie w górę.
To się nie zmienia.
Nie, w sensie jest, jest coraz więcej longboardów.
Jest, jest na, na stabilnym poziomie tak naprawdę. Wszystkie deski się sprzedają bardzo dobrze.
Mhm.
Teraz coraz więcej osób jeździ na elektrycznych deskach.
Tak.
Ostatnio był to właśnie Maciek, Maciek był z Longboard Money na premierze deski elektrycznej, tak? I było dosyć dużo ludzi.
Mhm.
Już nikt nie jeździ na zwykłych deskach, bo już nikomu się tak naprawdę nie chce.
Ale myślisz, że...
Ten wielki boom już niestety minął.
Ale myślisz, że co, że więcej osób teraz jeździ na elektrykach niż na normalnych deskach?
Nie, myślę, że nie żyjemy w Polsce, więc te deski też są bardzo drogie.
Mhm.
Bierzmy pod uwagę to, że taka deska się zaczyna od czterech do pięciu tysięcy złotych, gdzie zwykłego longboarda możemy kupić za kilka stów i już będziemy się cieszyć jazdą, tak?
Dobra deska. Mhm. Mhm. Znaczy ja się zastanawiałem mocno nad tym, co się wydarzyło i jakby wydaje mi się, że mam na to odpowiedź. Czy nie wiem, to są moje przemyślenia, nie? Ale jak w dwa tysiące trzynastym, dwunastym, jedenastym roku ludzie jeździli na deskach, to było na tyle mało, to było tak mało ludzi jeżdżących na deskach, że jak jechałeś, nie wiem, przez pola mokotowskie i widziałeś drugą osobę na desce, to było uuu, siema, od razu zbicie piony, od razu, wiesz, twój, twój kumpel.
Dokładnie.
I chwilę później już, już razem sobie jeździliście właśnie na tłustym albo na świetle, którego nie mamy. <laughs> A teraz tak nie jest, nie? W sensie, no nie wiem, ja jeszcze czasami tak mam, że jak widzę kogoś na desce, to raczej się uśmiechnę albo kiwnę ręką, ale rzadko kiedy ktoś odpowie, kto jedzie na desce. Raczej spojrzy na ciebie jak na jakiegoś...
Nie wie, nie wie po prostu o co chodzi, tak? Nie jest, nie jest w temacie, no.
Nie wie, czemu go zaczepiasz. Tak, a kiedyś ludzie się zaczepiali, no bo jeździło łącznie dziesięć osób na desce, więc jak się kogoś spotkało na longboardzie, to był wow, szał i w ogóle wszyscy chcieli jeździć. A dzisiaj każdy sobie kupuje w sumie deskę, czy to taką, czy, czy dłuższą, krótszą, nie, ale pary sobie jeżdżą na deskach. Jakby mi się wydaje, że po prostu po, jakby powód tego wszystkiego jest taki, że na tyle to się stał modny środek, czy to transportu, czy to po prostu rzecz, na której można się pobawić.
No weszło to po prostu w życie, że, że nie jest to już takie powiedzmy wow, tak jak było kiedyś.
Mhm. W reklamach jest.
Jest to po prostu deska, no, tak jak każda inna, tak jak deskorolka, no.
Tak.
Tak naprawdę, no.
I...
Dłuższa deskorolka, no tak jak się to kiedyś mówiło.
No tak. Pojawiło się w reklamach i w X X, zobacz, Vin Diesel w X X przecież jeździł na desce, na, na przecież downhillowo.
Tak, dokładnie. No chociażby.
Mm, tam było Robert Downey junior chyba w jakimś filmie też coś miał z tym wspólnego, nie pamiętam już teraz. Nie, nie, w tym, w tym życiu Mar- Matie, Mitiego, no co, nie pamiętam jak się film teraz nazywa, ale był tam motyw longboardu.
Tak, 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 tak. No wiadomo o co chodzi. Wiadomo, o który film chodzi. Mhm.
Yy, reklamy Lotto słynne, <laughs> ale to je może omińmy. Było tego bardzo dużo i jakby dzisiaj już nie jest czymś fajnym spotkać się dużą grupą, a kiedyś ta grupa to była jedyna grupa, która po prostu była. I jakby po prostu, mimo że jest teraz więcej osób na deskach i jest większy boom, no to każdy woli sobie samemu pojeździć ze swoją ekipą.
Dokładnie. Dla nas, dla nas zawsze ta, ten longboard był czymś więcej tak naprawdę.
Mhm.
Zawsze dla nas to było coś, co jest wow i jest to do dzisiaj, pomimo tego, że no już nic się nie dzieje. Dla niektórych no już, już jakby niektórzy też dorośli, przestali jeździć, bądź jeżdżą mniej, mają ważniejsze sprawy.
Ci, którzy tak, ci, którzy byli kiedyś, ci tacy bardzo mocno zżyci z, z grupą, poszli w swoją, swoją stronę. Reszta zniknęła gdzieś tam z, też drogą naturalną, po prostu po kilku latach. I teraz jakby stara gwardia odeszła, pojawiają się nowi ludzie, którzy do końca nie wiedzą, na czym też polega w sumie longboard, że to nie jest jakby sport, <laughs> tylko taki na zasadzie jak rower, nie? Poje, pojeździmy sobie po prostu.
Od A do B, dokładnie.
To jest takie bardziej raczej środowiskowe coś, longboard. I to w sumie na świecie też taki ma wymiar, nie?
Mhm.
Jakby tylko trzeba, moim zdaniem musimy teraz przeczekać ten taki chyba okres po prostu, ten taki kryzys.
Ten, ten kryzys.
I zbudować nowe struktury i, i oprzeć to na tym. No bo zobacz, na przykład jakbyśmy spojrzeli też jeszcze na historię i na eventy w Polsce, jakie się odbywały. Longboard Doping, który się zamknął w dwa tysiące trzynastym roku, e, były, później, później był Push the Spring, który też się zamknął, Tłuste Czwartki, które też się zamknęły. Był kiedyś grille przecież, to takie wtorkowe.
Były wtorkowe pusze przecież, które organizowaliśmy.
I wtorkowe puszek. I to też się wszystko zamknęło.
I też sporo osób było, no to akurat wtorkowe pusze my przestaliśmy robić, bo no nie mieliśmy już na to czasu, tak naprawdę.
No to też jest inna kwestia, ale no na przykład izdebki. To jest bardzo ciekawy temat, na, na oddzielny w ogóle materiał. Ale izdebki przecież e, jeszcze cztery lata temu wyglądały w ten sposób, że to były trzy dni, a, ale ludzie przyjeżdżali na cztery dni, ale to były trzy dni jazdów, zjazdów, przecież był piątek, sobota, niedziela i ilość konkurencji, która była na izdebkach, jest po prostu no astronomicznie jakby no jest wielka ta różnica, nie? Dzisiaj praktycznie, dzisiaj mamy tak naprawdę dwa dni imprezy, podczas których są tylko zjazdy i chyba slide jam, nie ma więcej.
Mhm.
Nie ma, nie ma tych na wodzie, mm, w, słynne walki na wodzie, nie ma, nie ma kopii, nie ma death race'u, jakby jest, jest dużo mniej osób prób czasowych i jakby jest prawie, że o połowa mniej osób, nie?
Tak, były słyn-, słynne walki na wodzie. Mhm. Prób czasowych. Dlaczego?
Jakby to mocno moim zdaniem pokazuje też, tak, w sensie takie izdebki. Skoro izdebki mają problem z zorganizowaniem izdebek pod kątem też i ludzi, no to, no to świadczy tylko o jednym, no jakby ludzie się wypalili.
No ale też tak naprawdę nie ma się czym przejmować, tak? Bo my zawsze będziemy, zawsze będziemy powiedzmy jeździć mniej czy więcej. Tak jak ja na przykład też nie mam za bardzo czasu jeździć, deska stoi. No ale ona raczej ze mną zostanie, nie mam zamiaru jej sprzedawać. Myślę, że, że jakimiś małymi krokami będziemy to dalej gdzieś tam pchać, żeby po prostu to, to, to do, do końca nie umarło, tak?
Mhm.
Bo no szkoda po prostu.
No tego mi najbardziej właśnie jest szkoda, czyli tego środowiska. Tej takiej zwykłej, normalnej, rodzinnej atmosfery, która zawsze była na wszystkich spotkaniach.
Dokładnie.
Nieważne jak to się nazywało, bo nazwa...
Zawsze, zawsze się spotykaliśmy, tak jak do, do dzisiejszego dnia się mówi, że nieważne, czy to będzie tłusty czwartek, czy to będzie nie wiadomo jakie inne spotkanie, zawsze się będziemy powiedzmy w ten czwartek spotykać, tak?
Dokładnie. Tak.
Niektórzy przyjeżdżają po prostu, nikogo nie ma, dają znać i się spotykamy powiedzmy w innym miejscu, już nie z deską, a powiedzmy z piwem w ręku chociażby, przykładowo podając, tak?
Mhm. Tak. No.
Wciąż się po prostu spotykamy jako znajomi, przyjaciele i raczej to powinno zostać, no.
No nic, no, trzymamy kciuki tylko tyle, żeby to wszystko Utrzymać taki charakter, taki charakter właśnie spotkań takich bardziej rodzinnych, takiego klimatu po prostu ludzi, którzy się bardzo dobrze ze sobą znają i którzy po prostu chcą ze sobą posiedzieć, pogadać, pojeździć.
Trzymać, dokładnie, tak. Tak, no też, też tak opowiadamy, ale to nie jest do końca tak, bo teraz można sobie pomyśleć, że to jest taka dosyć zamknięta grupa, ale tak nie jest. Jakby każdy jest mile widziany.
No to było jakby klucz, nie?
Jakby wiele, wiele, wiele osób, które nawet dzisiaj przyjeżdżają, z tego co widzę, tak jak nie miałem okazji dosyć przez, przez długi czas jeździć, to tak czy inaczej widziałem, że jakby te osoby, które się pojawiały, no po prostu były. Nagle stały, stawały się takimi członkami rodziny, tak?
Mhm.
Tak jak na przykład yy, Kasia, tak? Zaczęła jeździć. No, pojawiła się znikąd, tak?
Tak.
I już jeździ ile? No kilka lat i jest no, na bardzo wysokim poziomie, tak?
Cztery? Mhm. Tak, ale, ale to też jakby warto zaznaczyć, że to nie, też nie było nigdy w ten sposób, nie?
Sporo osób właśnie takich było.
Że ludzie przyjeżdżali na przykład tak jak teraz, że nie wiem, przyjeżdżają i trenują. Kiedyś to raczej nie było właśnie na zasadzie... Znaczy wiadomo, każdy tam próbował jakichś tam różnych rzeczy, <clears throat> ale to było bardziej na zasadzie ludzie przyjeżdżali po to, żeby się spotkać i po to, żeby po prostu pojeździć. To nie, nieważne na jakim poziomie, nieważne kim jesteś.
Dokładnie. Posiedzieć nawet. Oczywiście.
Jakby właśnie o to chodzi. Zawsze um, fajny w środowisku longboardowym był ten motyw, że kluczem do tego środowiska jest po prostu wspól, wspól, wspólna zajawka. Nic więcej, bo nawet ludzie bez deski, którzy przyjeżdżali, nie potrzebowali tej deski, żeby się skumać z ludźmi i zostać na lata.
Dokładnie.
Więc jakby longboard w Polsce przechodzi kryzys obecnie, ale to nie jest kryzys taki, że no amen, nie? Zrobiliśmy trochę clickbait, że longboard w Polsce umiera.
Tak, u, umiera, nie ma.
Zginął, <laughs> nie, nie ma go.
<laughs> Zginął, nikt nie jeździ.
Yy, wiadomo, że, wiadomo, że jest i dalej będzie. Natomiast przeżywa kryzys. I to jakby możemy powiedzieć otwarcie, przeżywa kryzys. No i mamy nadzieję, że z tego kryzysu po prostu wyjdzie kiedyś tam i ludzie zaczną się spotykać ze sobą, ze sobą.
Wyjdzie.
Nie? Nie to, żeby przyjść na deskę i pojeździć. Po prostu przyjść, zbić piątkę, pogadać i ewentualnie pojeździć lub nie. Tyle. Także
No dzisiaj kończymy.
kończymy i zapraszamy.
Czekamy na jakieś propozycje tak naprawdę.
A właśnie, tak, to bo to też jest nasz drugi odcinek teraz, który zrobiliśmy, więc jakby
Dla nas też jest to jakaś, powiedzmy, nowość, tak?
dla nas nowość. Ja się w tym dobrze czuję. Mi się to podoba.
Dla mnie jest to nowość.
Wojtek tutaj trzęsie majtkami.
Ja jestem zawsze z drugiej strony, więc jakby dla mnie to też jest, powiedzmy, wyzwanie.
Słuchajcie, lajki w górę tutaj dla Wojtka muszą być konieczne.
Bo inaczej się więcej nie pojawię.
Bo inaczej Wojtek się nigdy więcej nie pojawi.
<laughs>
On, on potrafi, to ja wiem. Słuchajcie, wszelkiego rodzaju uwagi co do formatu piszcie w komentarzach. Wszelkiego rodzaju pomysły na tematy piszcie w komentarzach. Po prostu piszcie, jak to wygląda, no bo to też jest tak, że no my sobie próbujemy, ale być może coś będziemy zmieniać, być może coś zrobimy lepiej, coś, coś, coś nam teraz może nie wyszło, coś, być może coś zrobimy gorzej.
Gorzej.
I piszcie po prostu nam, co o tym sądzicie i, i tyle. I widzimy się na pewno e, w najbliższym czasie.
Bądź spotkamy się w większym gronie.
Bądź jak macie więcej czasu, jesteście z Warszawy lub okolic, to zapraszam na mm, w czwartek na Stadion Narodowy, w sobotę na Stadion Narodowy.
Jesteśmy otwarci, możemy pogadać.
W, w opisie wszystkie linki i tak dalej. Także na razie. Pa, pa.